Dobra, siemaneczko, siemanko. Mamy Magnum. E, wyrzutnia od Piromaxa P X B trzy siedem dziesięć, dwadzieścia strzałów, osiemdziesiąt metrów wysokości, kaliber pięćdziesiąt. Taka to wyrzutnia. E, ilość mieszanki siedemset pięćdziesiąt gram. siedemset pięćdziesiąt gram. Wyrzutnia, jeszcze jej nie widziałem, znaczy widziałem gdzieś tam na nagraniu, ale nie widziałem nigdy na żywo. Czerwony ogon, glitter, zielony ogon, ogon glitter, fala, deszcz, dalia. O Jezu, pff, ile efektów, bardzo dużo efektów, bardzo, bardzo, bardzo dużo efektów. Co mi się w tej wyrzutni nie podoba, co inne miały wyrzutnie od Piromaxa?
Quick match.
Nie ma quick matcha. Cały idzie zwykły ląd do pierwszej wyrzutni, dopiero ten. A strzelaliśmy z którejś z tych wyrzutni, to był fajnie. Tu zaraz był już, już był quick match, także można było wtedy połączyć kilka wyrzutni naraz. Taki duży kaliber. A ta quick matcha nie ma. Szkoda. A Titanium Green miało, tak jak tutaj przed chwilą mówiłem, e, miało nawet tą. Co miało? <laughs> Taką złączkę, że można było połączyć kilka tych. Aha, teraz wam pokażę, żebyście sobie zobaczyli partię, żeby było widać. Tu widzicie numer partii, możecie sobie zapauzować, przeczytać. dwa tysiące osiemnaście, yy, tak? Tak, drugi, drugi kwartał, połowa, nie wiem, osiemnastego roku. E, odpalaliśmy Monstera. Jest nagrany ten Monster? Chyba jest nagrany. Bo to było takie do luźnego strzelania i odpaliliśmy sobie przy okazji Monstera. Był z początku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Był słaby. Był słaby. Monster z dwa tysiące dziewiętnastego, z pierwszej połowy kwartału, nie wiem jak, na ile oni to liczą, był słaby. Naprawdę był słaby. Spodziewałem się, że Monster w porównaniu do Punishera, nie pamiętam z którego, z którego, jaka partia była Punishera, ale Punisher pokazał kurde klasę. Punisher pokazał klasę, a Monster już tej klasy nie pokazał. Był ładny, ładny, duże efekty, ale były takie dosyć rzadkie te efekty. To co, pobiegniesz?
No, a tutaj czy tam?
No to co zrobisz?
Tam czy tam? Odpalić.
Tam.
Tam.
Tam, tam. Tylko postaw tak, żeby ona delikatnie była pochylona w tamtą stronę, wiesz? I za wyrzutnią, żeby wyrzutnia z przodu, żeby nie przewróciła się przypadkiem w naszą stronę. Czekaj, ci pomogę może, co?
Palaj, a ja lecę do kamery. Ja lecę do kamery. Dobra, odpalamy. Odpalamy Magnuma. Magnum. Nie wiem, kaliber pokazał. O, gęsi jakieś słychać, kaczki. O, długo się pali, bo nie ma quick matcha. No, jest efekt. O! I to jest, to jest efekt. O. Potężne efekty. I finał. O! Widziałeś wczoraj ma, tego Monstera.
Tak.
No i co?
Ten o wiele lepsze.
Ta wiele lepsza.
O wiele.
Ta była o wiele lepsza.
Fajne, duże, naprawdę bardzo duże efekty.
No, a Monster miał ubogie efekty. Duże, owszem, zasięg był duży, ale były ubogie.
Tu bardzo ładne było.
Były ubogie. Przyświeć mi tu troszkę. Nie pamiętam. Na wyprzedażach Magnum, Kaliber można kupić za sto dwadzieścia złotych. sto dwadzieścia sto trzydzieści złotych. Bo tak to są po chyba po sto pięćdziesiąt sto siedemdziesiąt złotych. Ale jak znajdziecie w wyprzedażach ponoworocznych, myślę, że będą po sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, mówię, po sto dwadzieścia złotych, może nawet mniej. Więc Magnum, jeśli będzie z tą partią, jak najbardziej można wziąć. Oczywiście sklep nie podaje na stronie, czy jest partia taka, czy taka. Możecie ewentualnie zadzwonić i się spytać, która, którą ma partię. Bo tak jak mówię, odpalaliśmy Monstera. Było dwa tysiące dziewiętnaście jeden, nie wiem, czy to jest kwartał, czy to jest półrocze. Był słabszy. Słabszy, mimo iż ma więcej mieszanki, był słabszy, co spodziewałem się po Monsterze naprawdę czegoś fajnego. Także dwa tysiące dziewiętnasty, jeśli chodzi o Monstera, początek nie polecam. Ta była naprawdę fajna. Duże, gęste efekty. No, picobello. <laughs> Dobra, pamiętajcie, łapecze, łapiszcza zostawić, e, subskrypcję, jak nie subskrybujecie kanał. No i co?
Kanału.
Co?
Kanału, nie kanał.
Kanał? Kanału? Co? Co to za różnica jest?
Jak nie subskrybuj.
Subskrybujesz kanał, czy subskrybujesz kanału? No nie, tak dobrze i tak dobrze. Subskrybujecie kanału. Kanał, subskrybujecie kanał. Co za kurde różnica, nieważne. Cześć wszystkim, hej!
Pa.